Nowy rok, nowa ja, jak to mówią. No i może warto wziąć się za nowe hobby, podziałać trochę więcej w terenie. Jakie to może być hobby? Ja wiem, że jeszcze nie ma nowego roku, ale jak chcecie się wziąć od nowego roku, no to warto by było zamówić potrzebny gadżet już teraz. A tymże gadżetem ja też od nowego roku będę trochę się bawił w to. Tym gadżetem jest fotopułapka. Nie traktujcie tego filmu jako porady eksperckiej, raczej jako po prostu test tej kamery. Zobaczymy sobie wspólnie, jak ona działa, w jaki sposób nagrywa, jaki jest obraz. No 2,7K jakość, czyli coś pomiędzy Full HD a 4K. Działa również w podczerwieni w nocy, jest odporna na opady deszczu, na niskie temperatury, do minus 20 stopni nawet działa. No a jak działa, o tym w dzisiejszym odcinku. Tak kamera wygląda w pełnej okazałości na pudełku już po złożeniu. No i w tym pudełku mamy cały potrzebny osprzęt do niej, więc po kolei sobie zrobimy unboxing. Taki unboxing już po otwarciu oczywiście, bo jak widzieliście, kamera już na zewnątrz. Chciałem ją ładnie tutaj umieścić w środku, ale po tym jak ją wyciągnąłem, stwierdziłem, że nie ma tu dla niej już miejsca. Nie wiem, jak to się stało. <laughs> Nie pamiętam, jak to było poukładane. W każdym razie mamy antenkę do kamery. Mamy tutaj panel solarny, który sprawi, że kamera może się na bieżąco ładować słońcem i pracować w zasadzie w nieskończoność. No ale czy ten panel jest na tyle wydajny, to się okaże też. No i różnego rodzaju mamy tutaj uchwyty. To jest uchwyt akurat do przymocowania panelu solarnego do kamery. Wkręty, kołki, jakby ktoś chciał, nie wiem, do ściany to mocować. Kabelek USB-C, to też również do zamontowania panelu do kamery. Jest nawet klucz, instrukcje obsługi oraz taśmy montażowe i to nas najbardziej interesuje, bo to są taśmy, które pozwolą nam na przymocowanie kamery do tego drzewa, które się za mną znajduje i przetestowanie jej odpowiednio. No to jest to, co znajduje się w pudełku, więc zaczynamy. Czym to ustrojstwo jest zasilane? Następuje zwolnienie blokady i zaglądamy do trzewi. Są to ogniwa 18650, czyli te popularne, stosowane w wielu latarkach. No i jak widać, ja z latarek powyciągałem, z latarek jakichś biedronkowych chyba.
Byle jakie ogniwa. No, im mocniejsze, tutaj im bardziej pojemne umieścimy, tym dłużej kamera będzie działać na baterii. Co bardzo ciekawe, ja wyciągnąłem jakieś ogniwa, które miałem pod ręką i nie miałem 6 ogniw. Umieściłem 4, a kamera i tak działa. Więc podejrzewam, że możemy sobie ile chcemy tych ogniw tutaj umieścić, tylko po prostu im więcej i im pojemniejsze, tym dłużej kamera będzie działać. No ale mam nadzieję, że panel solarny sprawi, że ja nie będę musiał aż tylu baterii tutaj ładować, tylko kamera będzie się ładowała na bieżąco. Wkręcam antenkę. Antenka jest potrzebna do komunikacji z kamerą, bo ja będę sobie siedział w ciepłym domku i sprawdzał, co też widać w lesie aktualnie, lub też przesyłał sobie pliki na telefon. No i żeby to się stało, to ja muszę tutaj umieścić kartę SIM oczywiście. Ja sobie wziąłem kartę SIM, no nie powiem z jakiej sieci, bo co to za różnica, z jakiejkolwiek sieci po prostu bierzecie kartę SIM, numer osobny i musicie mieć tam pakiet internetowy. Po prostu wykupujecie pakiet internetowy, umieszczacie taką kartę SIM z pakietem internetowym, zwykłą taką, jaką się pcha do telefonu i umieszczamy ją tutaj. Jak również kartę pamięci tu umieszczamy po to, żeby się nagrania zapisywały. Możemy też je zapisywać w chmurze. Miesiąc chmury za darmo na start. Później to jest oczywiście płatne, no ale nie musimy z tej chmury korzystać. Możemy zapisywać na karcie pamięci wszystko lub też bezpośrednio sobie pobierać na odległość. No i właśnie do tego ta karta SIM najzwyklejsza, taka z telefonu, tylko po prostu na osobny numer. Nikt tutaj nie będzie swojej karty z telefonu umieszczał. Nie miałoby to większego sensu. No i też mógłby zostać skradziony. No to jest taki sprzęt, który może zostać skradziony. No nie oszukujmy się. Jeżeli go dobrze nie zakamuflujemy lub też nie umieścimy go po prostu w takim trudno dostępnym miejscu lub też takim rzadko odwiedzanym, no to pierwszy lepszy turysta może ją odpiąć z drzewa i zabrać ze sobą. No niestety. Ale ja jestem w takim miejscu, w którym nikt mnie nie znajdzie i nikt nie znajdzie tej kamery. Mam przynajmniej takie wrażenie i taką nadzieję. Zaczynamy montaż. No jeszcze ten panel solarny. Teraz to przykręcamy tutaj. Następnie do tego czegoś przykręcamy to, a następnie to. Dajcie mi chwilę. Całość skręcona i zamontowana na jednym tylko pasku. Są dwa dołączone, ale jeden w zupełności wystarcza. Przeprowadzamy go przez tył kamery. No i po prostu zaciskamy na drzewie. Nic skomplikowanego.
Kabelek idzie od panelu solarnego i wtykamy go tutaj. Na razie to w ten sposób zostawiłem. Oczywiście możemy to jakoś lepiej przytwierdzić ten kabel. To jest w pełni regulowane, czyli sobie możemy ustawić w kierunku słońca albo najlepiej w kierunku południowym, czyli w takim, gdzie tego słońca będzie w ciągu dnia najwięcej. No i kamera jest na bieżąco, przynajmniej w teorii, ładowana. Teraz za pomocą smartfona mogę się połączyć z kamerą, nawet jeżeli będę w domu, i zobaczyć, co dzieje się na mojej leśnej miejscówce. No więc sprawdźmy. Witam serdecznie. Tak jestem widziany na kamerze. Jakość nie jest wcale najgorsza, jak na kamerę leśną. No, wy tego nie zobaczycie za bardzo. Dopiero jak zrzucę ten materiał, wrzucę go jako przebitkę, zobaczycie, jak rzeczywiście wygląda jakość tych nagrań pochodzących z kamery leśnej. Widać, że na bieżąco mamy podgląd. Mogę pomachać, a tu jestem trochę poza kadrem, musiałbym pójść w tę stronę. O, będzie mnie lepiej teraz widać. No i mamy tutaj nagrania, popatrzcie, wykryto aktywność pokazało mi. No i wszystkie nagrania są automatycznie na karcie pamięci zapisywane, kiedy kamera wykryje ruch właśnie. Ona wykryła, zapisała. Mamy tutaj wgląd do tych wszystkich nagrań, do tego, co się działo. Odpalamy sobie i sprawdzamy, co się działo. Coś kminiłem przy kamerze, widzieliście, że się obróciła. Robiłem jakieś krzywe ryjce, żeby rozgrzać aparat mowy. No i możemy sobie pobrać to nagranie na telefon. Możemy też tutaj sprawdzić ustawienia kamery, pozmieniać je, sprawdzić, ile jeszcze miejsca na karcie pamięci, ile baterii jeszcze jest, bo to też przecież istotne. No i widzimy znaczek ładowania, czyli bateria jest aktualnie ładowana za pomocą panelu solarnego. Możemy włączyć nasłuch tego, co dzieje się w lesie. Kamera zbiera dźwięk, ja słyszę ten dźwięk w telefonie. Mogę też, to wyłączmy, mogę też mówić przez kamerę. Popatrzcie, mówię do telefonu, a kamera nadaje to na cały las. <laughs> Na ten moment nie wiem jeszcze, czy będzie to ostateczne umiejscowienie kamery. Powiesiłem ją nisko, żebyście ją widzieli po prostu. Natomiast wiadomo, im wyżej, tym trudniej ją dorwać jakiemuś przechodniowi leśnemu. Tutaj raczej nikt nie zagląda, więc pewnie ją zostawię w tym miejscu. Może tylko jakoś lepiej gdzieś wykadruję na tę część lasu, bo tam wiem, że zwierzyna się czasami pojawia i być może coś uda się nagrać. Ja tę kamerę zostawię tutaj na noc. Podejrzycie też sobie nagrania z tej kamery w formie przebitek. Teraz, kiedy mówię, zapewne się jakieś pojawiają.
I na razie będą to ujęcia dzienne, po prostu z tego kadru jednego, może z kilku, może ją poprzekręcam, żebyście zobaczyli kilka kadrów, mogli mieć wgląd w jakość nagrań z tej kamery. Oczywiście to nie będzie jakość taka jak tutaj, bo tutaj mam kamerę przystosowaną do nagrywania po prostu filmów. To jest bardziej rejestrator tego, co dzieje się w lesie. Tutaj mam jednocalową matrycę, dużo światła wpada, jakość jest no naprawdę na najwyższym możliwym poziomie, jeżeli chodzi o mobilne kamery, bo to jest DJI Pocket 3. No a to jest rejestrator, fotopułapka. Musimy to rozgraniczać, że tutaj jakość w takich kamerach zawsze będzie nieco gorsza. Natomiast czy będzie wystarczająca, żeby zaobserwować wszystko, co dzieje się w lesie? No właśnie to teraz sprawdzamy. No i ujęcia nocne. No bo ja już nie będę nagrywał dalej odcinka, kiedy zabiorę jutro tę kamerę, więc teraz taki skok w czasie, przenosimy się w czasie do nocy i sprawdzamy, jak ta podczerwień działa. Czy kamera jest w stanie zaobserwować na przykład zwierzę. No ja mówię na przykład zwierzę, bo mam nadzieję, że coś się pojawi, ale może nic się nie pojawi, bo tutaj czasami zwierzęta do wodopoju przychodzą. No i ocencie sami, jak ta kamera sprawuje się w warunkach nocnych. No i na mrozie, bo będzie mróz w nocy. Mróz jest w zasadzie również teraz, -1, 0, coś koło tego. No a kamera daje radę. No i czy ten panel naładuje ją na tyle, że przetrwa noc? No zobaczymy. Myślę, że fajny pomysł na nowe hobby, na nowy rok, hobby związane z lasem. Umieszczanie takich kamer po to, żeby obserwować zwierzynę chociażby, nocne życie w lesie, życie również za dnia, żeby również monitorować swoją własną być może działkę leśną, ale nie tylko leśną. To też jest forma takiego monitoringu, jeżeli mówimy o działkach nawet budowlanych. Modeli kamer leśnych jest w sklepie ArmyWorld kilka, no i możemy dostosować model do naszych możliwości finansowych. Ta kamera nieco droższa, około 800 zł, jeżeli dobrze pamiętam. Są oczywiście modele tańsze. Nie wszystkie dadzą zaraz gorszy obraz, bo mogą nie mieć po prostu dodatków takich jak panel solarny i dlatego być tańsze. No, wszystko znajdziecie w opisach tych produktów. Ja Wam wszystko linkuję pod filmem i pamiętajcie o naszej zniżce 10% dla stałych widzów. Mówiłem o niej w poprzednim odcinku, w jeszcze poprzednim odcinku. No ale powiem znowu, YouTube dużymi literami, YOU Tube.
Kod rabatowy 10%, więc już sporo na tej kamerze ugracie. Myślę, że warto. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, jakiego rodzaju sprzęt przetestować w kolejnych filmach już w roku 2026. No i wszystkiego dobrego na nowy rok czołgiem i do kolejnego odcinka.